Jak leci? Ja jestem D J MaxGame, a to jest długo wyczekiwany dwunasty odcinek naszej serii Zagrajmy w Gothic jeden. Naprawdę cieszę się, ponieważ już w końcu możemy kontynuować naszą serię z bezimiennym bohaterem, którego twarzy nie mogę zobaczyć, tak z boku widzicie, którym właśnie teraz chodzimy. Tak więc chodźmy. Co było w poprzednim odcinku?
Pewnie masz rację.
Jezus Maria, się przestraszyłem trochę. Takie...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ciekawe, jak się nagrywa dźwięk, bo w...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jeśli myślisz, że...
Ciekawe.
Kiedyś takie
Wiecie co? Mimo iż robiłem już test, ale nie robiłem testu z... O, będzie jeszcze niżej. Robiłem test, ale z dźwiękiem na przykład wyjmowania miecza, nie robiłem testu z takim właśnie tym. Ale dobra. W poprzednim odcinku, który był naprawdę... Oje. Flaps.
W tej
W, w poprzednim odcinku dotarli, który miał, naprawdę był... Tak, jedźcie sobie karetki, spoko! Ja się nie obrażę naprawdę, jak mi będziecie przeszkadzać w zagraniu. No dziękuję. Jeśli było je słychać, to... Przepraszam. W poprzednim odcinku nic nie było słychać, naprawdę ledwo mnie było słychać, bo się dźwięk źle nagrał, teraz go właśnie przyciszyłem bardzo. I mam nadzieję, że będzie już się lepiej nagrywało.
Ludzie zawsze gadają.
Teraz będziemy łazić po prostu i rozmawiać z ludźmi, którzy mają na imię. Widzisz, on ma szkodnik, to nie będziemy z nim rozmawiać.
Czekaj, lepiej się...
Szkodnik i Balkagan, to możemy z nim porozmawiać.
Jesteś z obozu sekty, nieprawdaż?
Jesteśmy bractwem śniącego, ale tak, pochodzę z obozu na bagnie. Jestem Baal Kagan. Niech śniący zawsze będzie z tobą.
Naprawdę jesteś Balkagan? Nie wiedziałem.
Co tu robisz?
Początkowo przybyłem tutaj, by werbować nowych ludzi do naszego bractwa. Ale ci barbarzyńcy mają w nosie swoje duchowe zbawienie, dlatego teraz zajmuję się wyłącznie sprzedażą ziela. Palenie ziela to dość popularne zajęcie w tych stronach, może nawet zbyt popularne. Ledwie nadążam z kolejnymi dostawami.
Dlaczego nie przyślą ci tu kogoś do pomocy?
Miał mi pomagać Bal Isidro, ale on woli spędzać całe dnie w karczmie na jeziorze i wymieniać swoje ziele na ryżówkę. Obawiam się, że uzależnił się od alkoholu. Nie mogę raczej liczyć na jego pomoc.
Mógłbym ci pomóc w sprzedaży ziela.
Tak duże ładunki ziela mogę powierzyć tylko innym członkom bractwa. Ale mógłbyś pomóc mi w rozdzielaniu prezentów. Jeszcze całkiem spora grupa ludzi nie miała okazji skosztować mojego towaru. Gdyby spróbowali, chcieliby kupować więcej, czyli zyski ze sprzedaży mogłyby wzrosnąć.
Myślałem, że i bez tego ledwie sobie radzisz w pracy.
Zająłem się już problemem Bala Isidro. Wysłałem wiadomość do Cor Kaloma.
Co będę z tego miał, jeśli zgodzę się rozdawać twoje prezenty?
Mogę cię wynagrodzić na kilka różnych sposobów. Mogę ci podarować zwoje z magicznymi zaklęciami śniącego.
Nie mam, nie chcę.
Albo mogę pomóc ci zostać jednym z nas, jeśli zechcesz. Utrzymuję dobre kontakty z Cor Kalomem i Baal Tajonem. To bliscy przyjaciele samego Y'Beriona, naszego wielkiego mistrza. Wreszcie mogę ci zapłacić rudą, jeśli tak wolisz. Sto bryłek powinno wystarczyć, czyż nie?
A, bo to są te bryłki. Tak dawno nie grałem, że już zapomniałem, że to są bryłki.
Dobrze, daj mi to ziele. Komu mam je rozdawać?
Na pewno znajdzie się wielu chętnych. Porozmawiaj z ludźmi. Tylko każdemu z nich dawaj jedną porcję. I jeszcze coś. Jeśli pozwolisz, by ktoś odebrał ci ziele albo sam je wypalisz, naszą umowę uznam za nieważną.
Oczywiście.
Dobra, nie rozdaliśmy całego ziela, to więc łazimy. I odepnę moją myszkę, bo nie jest mi potrzebna, a szkoda, żeby znowu spadała, ponieważ moja myszka jest taka fajna. Jeśli usłyszeliście dźwięk, to tak właśnie było, że moja myszka się mm, odłączyła. Lubi, moja myszka, jak już mówiłem, lubi spadać.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Proszę. Jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu, za...
Dobra. Czemu się tak ścina, nie wiem. Tyszko. Niebal? Niebal? Szkodnik.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Proszę. Jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu, zajrzyj do mnie koniecznie.
Dobra, i idziemy dalej. Przy okazji będziemy rozmawiać, jak spotkamy kogoś, kto umie rozmawiać. Jest, jest niższy? Nie, niżej się nie da. Dobra. Czyli będziemy łazić tym, później wyżej, wyżej, coraz wyżej, wyżej, wyżej. Szkodnik.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Jasne, masz tu dziesięć bryłek rudy. Zajrzyj do mnie jeszcze, jak będziesz miał tego więcej, dobra?
Czasem się przycina, nie wiem jeszcze czemu. Ale niedługo...
Cii. Hej, ty!
Co? Ja?
Tak, chodź no tutaj.
Boję się go. Bardzo. Nawet. Ale co tam się nie będziemy bać takiego koksa. Gadaj, koksie, czego chcesz?
Czego ode mnie chcesz?
Jesteś tu nowy, co? Od razu zauważyłem. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Mógłbym ci pokazać, co w trawie piszczy. Przede wszystkim musisz uważać, z kim rozmawiasz. Widzisz tego faceta tam, przy ognisku? To bacz, strzeż się go.
Czemu miałbym się go bać?
A co z nim jest nie tak?
Ma paskudny nawyk napadania nowo przybyłych. Na twoim miejscu unikałbym go jak ognia.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy. A co chcesz wiedzieć?
Się do tego nie mieszać.
Hmm. Na razie nie chcę niczego. Nawet chyba nie mam. Jak to rozdać? Mam jakieś?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Hmm. Mam dziesięć punktów umiejętności. Ale to nie chcę.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Dobra. No i zabierzmy, jakby nas burz zaatakował, to szkoda tracić umowę, czyż nie? Tu zapiszmy, będzie pięknie. I... Dobra.
To się chyba nigdy nie skończy.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy.
Ludzie zawsze gadają.
Proszę. Jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu, zajrzyj do
To się chyba nigdy nie skończy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
mnie koniecznie.
Szkolnik.
Razu wiedziałem, żeby... Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Mam już dość tej paplaniny.
Wyglądasz mi na kogoś, komu przydałoby się trochę bagiennego ziela.
To się już więcej nie
A masz je przy sobie? Dam ci dziesięć bryłek rudy. Wracaj, kiedy tylko zechcesz, bracie. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
I'm your bro.
Jeśli myślisz, że...
Okej. Ile mam jeszcze?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
A, jest sprzedaż.
To się już więcej nie powtórzy.
Sobie zostawiłem trochę czegoś fajnego.
Może.
Bagienne ziele, bagienne ziele, bagienne ziele.
To nie mój problem.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czy ktoś widział bagienne ziele? Bo ja nie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
A, tu są. Zielony nowicjusze. Dobra, bacz.
Nie tu. Co chlejesz? Rozmawiaj ze mną.
Cześć, kim jesteś?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie twój interes. Nie podoba mi się twoja gęba.
Twoja mi też się nie podoba. Szmato. Dobra, idziemy dalej. Szkodnik. Kolejny.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Tak długo jak mnie to nie Jasne, masz tu dziesięć bryłek rudy. Zajrzyj do mnie jeszcze, jak będziesz miał tego więcej, dobra? Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To nie mój problem. Tylko zachowaj to dla...
Trochę mi się wydaje, że oni trochę mówią... Trochę mi się wydaje, że oni trochę mówią za głośno. Wydaje mi się, że oni mówią za głośno. Oni mają bagienne ziele, po co ja mam je sprzedawać?
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Wyglądasz mi na kogoś, komu przydałoby się trochę bagiennego ziela.
A masz je przy sobie?
Chciałbym
Dam ci dziesięć bryłek rudy. Wracaj, kiedy tylko zechcesz, bracie.
Już mi ktoś to mówił i chyba ciągle wam się te teksty powtarzają.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wymyślcie coś oryginalnego.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Wyglądasz mi na kogoś, komu przydałoby się trochę bagiennego ziela.
A masz je przy sobie? Dam ci dziesięć bryłek rudy.
Wracaj do mnie, bracie?
Wracaj, kiedy tylko zechcesz, bracie.
No, to się to... Albo się to ścięło i ciągle się powtarza, albo dwa, okej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wilk. Jeśli dobrze pamiętam, a kiedyś grałem, on uczy akrobatyki. A nie, on.
Zajmujesz się czymś jeszcze?
Skupuję skóry i futra od myśliwych. Gdybyś miał kiedyś taki towar na zbyciu, zgłoś się do mnie.
A jednak się pomyliłem. Ale wiem, że ktoś sprzedawał. Właśnie. Dobra, co my tu mamy? Jakieś byle jakie. To sprzedajemy, to sprzedajemy, to sprzedajemy. Strzały zostają. Pierścień on...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Co jest nam niepotrzebnego? Patelnia zostaje. Moneta jest za darmo, nie oddam. Hmm. Właśnie, ten frajer, jak kiedyś kupiłem ten klucz, to mi nie dał nic. Skrzynia była pusta. Bryłka. Okej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można.
Idziemy dalej. I tu by byli, tu by było na wszystko? Nie, tu jeszcze są, na dole. Ho. Siemka. Jak? Jak życie?
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Czemu nie? Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Pogadaj jeszcze z resztą chłopaków. Oni pewnie też będą zainteresowani.
Niestety mamy już tylko jedno, tak więc z resztą chłopaków nie będzie. Z, z jednym z nich można było gadać.
Hej, nowa twarz!
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
Dobra.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia. Temu najemnikowi damy jeszcze, bo chyba mamy. Mamy jeszcze jedno, okej. Najemniku, chodź tu.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Jasne, masz tu dziesięć bryłek rudy. Jakbyś miał jeszcze kiedyś trochę ziela, no wiesz.
No wiem, ale nie mam. I chyba nie będę sprzedawał, no chyba że będę dostawał za darmo. To wtedy... Dobra, tam. Hops! Się ścięło. Nie wiem nawet ile nagrywam, bo to po prostu kiedy znalazłem, to od razu <gasps> zacznę nagrywać.
Myślałem, że to się skończyło.
I zacząłem nagrywać.
Rozdałem już całe ziele.
Pierwsi klienci zaczęli się już do mnie zgłaszać. Wykonałeś kawał dobrej roboty. Co chcesz dostać jako wynagrodzenie?
Wcześniej brałem sto bryłek rudy, ale na... E, ale... Ale jakoś później miałem tej kasy aż nadto. A nie używam kodów, tak więc... Zawsze mieć jakieś ten... Yy, zawsze mieć plecy w jakimś... W jakimś... Jakoś nie umiem mówić dzisiaj. Zawsze mieć plecy w jakimś obozie.
Pomóż mi dostać się do bractwa.
Twoja prośba jest bardzo skromna. Pomogę ci, tylko słuchaj uważnie. Baltajon jest jednym z młodszych guru, tak jak ja. Y'Berion uczynił z niego swojego osobistego doradcę. Obawiam się, że to nie była najlepsza decyzja. Tajon stał się przez to tak zarozumiały, że nie chce już pomagać nikomu oprócz swoich uczniów. Daj mu to, jeśli chcesz mu rozwiązać język.
Dobra, plecy mamy już. Jung. I mamy... I moglibyśmy jeszcze gdzieś pójść, ale nie wiem, kiedy zacząłem nagrywać, a się boję, żeby nie było za długo, ponieważ odcinek będzie nudny. I chyba, nie wiem, czy od tego na moście braliśmy tam, tam, jak stamtąd przyszliśmy, tam gdzie jest moja głowa, między głową a łukiem, stamtąd przyszliśmy. On nam chyba dał zlecenie na e, topielca. Wiem, że topielec jest tam. Tam, tam, tam gdzie patrzę, tam, na tamtej skale jest.
Chwila, ale... No to jeszcze pójdziemy tutaj, bo chyba tu gdzieś ktoś uczył. Tak, uczą się tu walczyć. Koksy. Też chcę być koksem. Najemnik, najemnik, najemnik! Kurde. Ale...
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Nie ma sprawy, ale to cię będzie kosztowało trzydzieści bryłek rudy. Może być?
trzydzieści bryłek rudy. Spokojnie. Poziom pierwszy, a? A, i tak mam tylko dziesięć.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Zanim jednak poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami.
Uuu.
Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny. A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia. Ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
A w moim poprzednim save'ie... O, jak cicho, bo tam wodospad tam... Jest tutaj coś? Nie. Tam wodospad tak leciała ta woda tak bezwładnie, po prostu tak sz... szuszało, szuszało się, sz... szeleszczyło. O, szeleszczyło. I nie umiałem tam wytrzymać. Ale teraz sprawdźmy, jak walczymy. No nie no, już lepiej. Jak ktoś oglądał moje poprzednie odcinki, było widać, że właśnie walczył jeden, jedną ręką. Ale to na tyle. Mam nadzieję i od dzisiaj spróbuję, jak wrzucę filmik, spróbuję już tak wcześniej, nie wiem, tak raz na dwa dni, raz na trzy dni, bo naprawdę Gothic to jest fajna gra, fajnie mi się w nią gra, dużo gorzej mi się gra w Assassin's Creed, ponieważ muszę ciągle przestawać grać, kiedy jest jakiś punkt kontrolny, bo inaczej no to jest naprawdę trudno przestać grać. Tutaj mogę sobie po prostu zapisać i w każdej chwili zakończyć, nawet podczas Wielkiej Wojny, załóżmy. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja jestem D J MaxGame i się z wami żegnam. Tak, na razie.